Cześć! Witaj w ten piękny grudniowy poranek na kanale 70mai Polska. Nazywam się Grzegorz Wasilewski, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o świetnym rejestratorze 70mai, czyli kamerze M500. Jest to kamera bez wyświetlacza, jak zapewne zauważyliście, model o małych rozmiarach, ale jakże dużych możliwościach. Jak to mówią, mały, ale wariat. Z dodatkowych smaczków kamera w opcji umożliwia podłączanie dedykowanych czujników ciśnienia opon TPMS T04, co jest bardzo ciekawym rozwiązaniem. Na bieżąco możemy mieć kontrolę nad naszym bezpieczeństwem podczas jazdy. Jest to szczególnie ważne w starszych autach, gdzie nie mamy montowanych ich seryjnie. Pamiętajcie tylko, że te czujniki sprzedawane są osobno i nie ma ich w zestawie. Dobra, dosyć teorii. Przejdźmy teraz, zobaczcie sami, jak fajnie zrobiona jest ta kamera. Ustawimy sobie może nasze pudełko tutaj. Czujniki położymy z tej strony, tutaj o tym później, bo to jest nasz hardware kit, czyli zasilanie trybu parkowania. W opakowaniu pierwsze, co nam się rzuca w oczy, koperta. W kopercie jest instrukcja obsługi w języku polskim również. Mamy tu także nalepkę elektrostatyczną, którą przyklejamy do szyby. Nie musimy dzięki temu przyklejać bezpośrednio uchwytu. No i nasza kamera. Tutaj możecie sami zobaczyć, że kamera jest zrobiona bardzo solidnie, z dobrej jakości plastików. Nic nie trzeszczy, obudowa jest dobrze spasowana. Tym, co możemy również zauważyć od razu, jest też szklany obiektyw. Uchwyt na szybę z przyklejoną taśmą dwustronną do montażu. I tu od razu zaznaczę, że fabrycznego uchwytu nie da się zamontować na płaskiej szybie bez robienia jakichś modyfikacji, ponieważ tutaj ten zakres jest dość, dość ubogi, jak widać. W osobówkach jak najbardziej. No, w ciężarówkach i busach, gdzie te szyby są płaskie, może być problem. Nie ma też co tutaj na siłę go odginać, bo można go połamać w bardzo prosty sposób. Następnie 3,5 metrowy kabel, czyli standard w 70mai. I tutaj nowość, ponieważ mamy zastosowany wtyk USB-C. Pierwszy raz w kamerze 70mai. Z drugiej strony USB zwykłe. Następną rzeczą jest łapka montażowa do schowania przewodów pod tapicerkę. Dzięki temu nie uszkodzimy kabla, gdy będziemy to wtykać. No i kolejną i ostatnią rzeczą, którą widzimy tutaj w opakowaniu, jest wtyk do ładowania. Jest to on dwuportowy. Tutaj z napisem 70mai, gdzie rekomendowane jest przez producenta, aby podłączać ten sprzęt, ponieważ on ma odpowiedni amperaż. Dzięki temu, że są dwa wyjścia, możemy też podłączyć inny sprzęt, ewentualnie, nie wiem, naładować telefon.
Dobra, jeśli chodzi o rozpakowanie sprzętu, to chyba wszystko. Przypomnę, że ta naklejka elektrostatyczna, przyklejamy ją najpierw na szybę, później montujemy do niej uchwyt. Dzięki temu tej taśmy nie musimy kleić bezpośrednio do szyby. Wiemy już, co znajduje się w opakowaniu. Przejdźmy zatem do najważniejszej cechy kamery. Doskonałą jakość obrazu w tym oto naszym maluszku zapewnia nam matryca z 5 milionami pikseli na pokładzie, która pozwala na nagrywanie w rozdzielczości 1944p. Zastosowano tutaj również szeroki kąt widzenia, ponieważ jest to aż 170 stopni. Dodatkowo mamy przysłonę f2.0, która zapewnia dobry obraz nawet przy słabym oświetleniu. Kamera, jak możemy zauważyć, nie posiada wyjść na kartę pamięci. Zastosowano tutaj szybko wbudowaną pamięć eMMC, czyli pamięć flash. No i tutaj jest ważne to, że już przy wyborze kamery, przy kupnie musimy zdecydować, czy chcemy mieć 32, czy chcemy mieć 64 GB, tak jak w tym przypadku, czy 128, ponieważ takie trzy pamięci występują w sprzedaży. Kolejną rzeczą, która jest tutaj dość ważna, jest tryb HDR, który daje nam bardzo dobrą jakość obrazu zarówno w dzień i w nocy. Możecie to tutaj zobaczyć sobie na nagraniu. Funkcją, która jest bardzo przydatna, którą mamy w tej oto naszej małej kamerze, są komunikaty głosowe. Komunikaty w języku angielskim działają tylko w momencie, jak nie jesteśmy połączeni z aplikacją. Tutaj możecie zobaczyć właśnie na przykładowych nagraniach, jak to działa.
Take a photo. Shoot emergency video.
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, jeśli chodzi o te funkcje głosowe. W aktualizacji oprogramowania w kamerze M500 od wersji 1.1.14 chyba zostały poprawione i zmienione komendy głosowe. Komendy obsługiwane są tylko i wyłącznie w języku angielskim, czyli tutaj się nic nie zmieniło i działają niezależnie od ustawionego języka w menu kamery. Spis komend znajdziecie w opisie filmu tutaj pod spodem. Nasz maluch kryje także na swoim pokładzie wbudowany GPS, co pozwala na zapisywanie prędkości współrzędnych oraz trasy, jaką przebyliśmy. Później możemy to odtworzyć sobie na mapie, możemy to zobaczyć w aplikacji. Na filmie też zapisuje się te dane, tylko że na filmie zapisuje się tylko prędkość i współrzędne. Zobaczcie zresztą, jak to wygląda.
Oprócz GPS-u kamera ma również ADAS, czyli system wspomagania kierowcy, dzięki któremu zostaniemy poinformowani o zbyt krótkim dystansie do poprzedzającego pojazdu, o zmianie pasa ruchu. Oczywiście tutaj musimy najpierw dokonać odpowiedniej kalibracji. Wchodzimy sobie w ustawienia ADAS-a, ustawiamy naszą kamerę zgodnie z tym, jaką dostajemy instrukcję w telefonie. No i poruszamy się z prędkością 40, minimum 40 km na godzinę. I tutaj bardzo ważne, droga musi mieć widoczne pasy ruchu. Inaczej nie ustawimy tego ADAS-u.
Zmiana pasa ruchu. Uwaga, przód samochodu.
Kolejnym komunikatem jest to, że auto przed nami ruszy. Mówi ruch pojazdu z przodu. No i tutaj jest nowość, jeśli chodzi o to, czego nie było w poprzednich ADAS-ach, w innych kamerach, czyli o wykrycie pieszych i rowerzystów. Jest komunikat uważaj na pieszych.
Uważaj na pieszych.
Przestrzegam Was jednak, nie ufajcie ślepo takim systemom i pamiętajcie, że to tylko elektronika, która jest zamknięta w tak małej budowie. Nie są to systemy, które mamy w aucie, gdzie podłączonych w koło auta mamy jeszcze mnóstwo jakichś czujników, kamer i tym podobnym. Musicie tutaj brać to pod uwagę, że to jest jednak wszystko robione cyfrowo. Cały odcinek towarzyszył nam również takie pudełeczko. W tym pudełeczku mamy Hardwire Kit, czyli zasilanie trybu parkowania. Znacie to już może z innych kamer. Tutaj jest on nowy, ponieważ mamy USB typu C. No i właśnie to jest dodatkowa funkcja naszej kamery, czyli po podłączeniu takiego hardware kita, czyli trybu zasilania parkowania UP03, możemy chronić nasze auto 24 godziny na dobę. W momencie, gdy wyłączamy auto, kamera przejdzie w tryb nadzoru parkowania, no i po wyczuciu wstrząsu odpali nam awaryjne nagrywanie lub gdy włączymy tryb timelapse, czyli nagrywanie poklatkowe. Kamera po wyłączeniu zapłonu będzie działać cały czas, robiąc co sekundę zdjęcia. No i po 30 minutach złoży nam z tego jednominutowy film. To zdecydowanie zaoszczędzi nasz akumulator oraz miejsce na tym dysku. Pozwoli również zobaczyć, co działo się przed zdarzeniem, które się nagrało, jeśli się takowe wydarzyło. Sami mogliście się przekonać, że kamera M500 to bardzo ciekawy produkt. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. A jeśli macie jakieś pytania, piszcie je w komentarzach. Zostawcie też łapę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli chcecie. Naciśnijcie dzwonek, jeśli chcecie się dowiedzieć o nowych odcinkach. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.